Dziś będziemy mówić o ślubach panieńskich, nie pierwszy raz zresztą w tym studiu. Są ze mną dzisiaj Anna Wilk. Aniu, dzień dobry.
Dzień dobry.
I Małgorzata Modrzycka.
Dzień dobry.
Również dzień dobry. No i pytanie, które powraca do mnie jak bumerang i mimo, że gdzieś tam już wasze wypowiedzi słyszałam na ten temat, to ja jeszcze raz poproszę o wyjaśnienie, jak to jest, że młodzi ludzie sięgają po zemstę, <laughs> prawie po zemstę, bo może być zemsta po ślubach panieńskich.
Zawsze oczywiście.
Zawsze jest, tak?
Jak najbardziej. Jest to jakaś taka kolejność, którą tak
Tak. Że najpierw
Naturalne.
można trochę czytać.
śluby, ale sięgacie po to. Co wam przyszło do głowy?
No sam Fredro, po pierwsze, my jesteśmy z wykształcenia aktorkami, co niestety trochę nas spacza pod względem literatury, ale on jest po prostu genialny.
Czekaj, czekaj. Wytłumacz się, co to znaczy, że niestety i że spacza.
Nie, no stety. My trochę inaczej patrzymy na te teksty, ponieważ trochę inaczej od razu uczymy się je odbierać. I bardzo byśmy chcieli, żeby ten nasz młody widz
Czyli rówieśnik albo młodszy.
spojrzał dokładnie, spojrzał trochę naszymi oczami na to, że to nie jest tylko suchy tekst pochodzący z XIX wieku, ale to jest po prostu prześmieszna komedia z niesamowitymi bohaterami, świetnym żartem i to się da na scenie po prostu opowiedzieć.
Mhm. Dzisiaj.
Dokładnie.
Współcześnie. Mhm.
Tak, zwłaszcza, że ten młody widz zazwyczaj z tą literaturą spotyka się w szkole. Spotyka się czytając często z musu, albo nie czytając, suchy tekst, jeszcze językiem napisanym w takim, który jest dla niego trudny do przyjęcia.
Albo nie czyta, udając, że czyta, tak?
I my mieliśmy od początku bardzo silną potrzebę, żeby zdjąć cały ten ciężar edukacji, jakiegoś, nie wiem, misyjności nawet pewnego rodzaju, tej literackiej, która może przerażać tego młodego człowieka i pokazać mu, że on się może świetnie bawić tym żartem Fredry.
Czy to jest wasze doświadczenie, takie jeszcze sięgające czasów szkolnych, że był jakiś, nie wiem, pytam o wasze doświadczenie, czy że był jakiś trud w sięganiu po lektury? Czy takie w ogóle myślenie, że jeżeli lektura, to nie wiem, przyjrzę się, może przeczytam tylko streszczenie? Czy wy miałyście tak, że było to spaczenie, o którym Małgosia mówi?
Ja zupełnie...
I czytałyście zawsze i wszystko.
Tak, ja raczej niestety zawsze i wszystko. Niestety, właśnie ja się bardzo cieszę, że tak miałam. Miałam też wspaniałą babcię, która od najmłodszych lat czytała mi od razu takie teksty właśnie, wiersze czy właśnie Fredrę. I akurat i Zemsta, i Śluby panieńskie to zawsze, zawsze mi się podobały. I ja lektury czytałam chętnie i sama z siebie, chociaż niektóre teksty sprawiały mi trudność, ale to była bardziej taka Walka o wartość, o to, żeby zrozumieć coś głębiej.
Mhm. Ale podchodziłaś do nich krytycznie, czy każda lektura cię zachwycała, bo tak?
Mhm, nie, podchodziłam krytycznie, nie każda mnie zachwycała.
Prawda, jak Gombrowicza.
Żeromski był dla mnie zawsze trudny, bo mnie wprawiał w takie depresyjne, może depresyjne to dzisiaj za mocno powiedziane, ale takie niskie, niższe nastroje.
Obniżał nastrój.
Tak, tak.
Mhm.
A Fredro zawsze miał szczególne miejsce w moim sercu, bo ja jestem osobą, która lubi się śmiać, którą zachwyca zabawa językiem, właśnie ten komizm.
Mhm. Małgosia, jak to u ciebie było?
A u mnie było zupełnie w drugą stronę, bo ja zaczęłam czytać bardzo późno, a do lektur, żeby się przekonać, to na przykład czasy podstawówki to była dla mnie absolutna katorga. I ja zaczęłam czytać tak naprawdę
A jak ci się udawało przechodzić z klasy do klasy?
jakoś.
Jakoś, tak.
Jestem bardzo dobrą aktorką po prostu. <laughs>
To prawda, potwierdzam.
To się zaczęło już wtedy.
Jakoś się to udało.
Mhm.
<laughs> Dokładnie. Ale fakt jest taki, że zaczęłam czytać w gimnazjum też dlatego, że miałam fantastyczną polonistkę. I akurat ze ślubami panieńskimi mam taką historię, że ona zawsze pod koniec semestru robiła nam taką akcję, że dawała ileś tam książek do wyboru i to była lektura dodatkowa i każdy z nas po prostu co go bardziej gdzieś tam kręciło, mógł sobie wybrać. Ja wtedy byłam po obejrzeniu jakiegoś fragmentu chyba ślubów panieńskich gdzieś w telewizji i się zapytałam, że skoro na tej liście nie ma tych ślubów, to czy ja bym to mogła przeczytać? I ona powiedziała, no pewnie, próbuj. No i przeczytałam, no i się zakochałam. <laughs>
Mhm. Ale coś cię pociągnęło w tym fragmencie, który zobaczyłaś, nie wiem, celowo, przypadkiem, jak to było?
To był przypadek. To był chyba w ogóle zwiastun do filmu. Ten film jest w ogóle dość specyficzny w formie, ale miałam takie, kurde, fajne to jest całkiem.
Mhm.
No ja byłam wtedy zakochana w ogóle w Maćku Stuhrze strasznie, który grał Gustawa, więc trzeba to było ogarnąć, o co tam chodzi.
Mhm. Czyli to od tej strony było w ogóle, tak. Mhm. No i dzisiaj próbujecie do młodych ludzi, do swoich rówieśników też, tak? Pukać i mówić, słuchajcie, to są fantastyczne teksty, one się nie starzeją, tak? A nawet to, że język nie jest już językiem współczesnym, to jest zaproszenie do zabawy, a nie katorga.
Tak, mieliśmy taką sytuację, kiedy graliśmy teraz w lipcu w Warszawie ten spektakl, że na widowni udało się być naszej przyjaciółce, która też jest aktorką. I ona po spektaklu do nas podeszła i mówi, słuchajcie, no wy wiecie, że Śluby Panieńskie to jest taki tekst, z którym aktorzy generalnie obcują często. Ćwiczy się to, czy gra się w ramach egzaminu, czy ogląda się różne inscenizacje. I ona mówi, ale ja mam wrażenie, że ja dopiero dzisiaj zrozumiałam tak dokładnie, o co chodzi w tej intrydze. Wy to powinniście grać dla szkół. Mówimy, my to właśnie gramy dla szkół, nie tylko dla szkół, ale również właśnie dla tych młodych widzów. A jednocześnie mamy taki odbiór, co nas bardzo cieszy, że dorośli rodzice z tymi swoimi dziećmi młodymi, młodzieżą też się świetnie bawią na tym spektaklu i o to nam chodziło, też o ten uniwersalizm pewnego rodzaju.
Mhm. Ale żeby przełożyć coś na współczesny język, trzeba to samemu bardzo dobrze zrozumieć, tak? I rozumiem, że złapałyście intrygę, sens jej.
W ogóle Fredro bardzo pomaga zrozumieć ten sens tak naprawdę. Ten język niby jest dla nas archaiczny, ale on jest strasznie aktualny. Trzeba tylko troszeczkę wejść w nurt, jak to czytać, a jeżeli aktor pomoże widzowi po prostu w to wejść, no to już w ogóle mamy wrażenie, że tak wchodzi się jak w masełko w tego Fredrę i to już niezależnie od tego, jaka to jest sztuka.
A my też mieliśmy takie doświadczenie podczas prób, że rzeczywiście rozmawialiśmy o tym i okazywało się, że cała nasza trójka, bo wtedy jeszcze Szymon Kowalik, który gra Gustawa, reżyserował, wiadomo, wszystko. Chcieliśmy dyskutować, tutaj może jakieś różnice zdań, żeby wyniknęły. Nie, okazało się, że rozumiemy to, że rzeczywiście Fredro nas jakby prowadzi tym swoim tekstem i językiem sam.
Radio Fiat. Posłuchasz, polubisz. 94,7 FM.
Śluby panieńskie, czyli magnetyzm serca Aleksandra hrabiego Fredry. Już niebawem po raz kolejny w Częstochowie, bo 11 października. No, data jest datą, myślę, że będą jeszcze wracać te spektakle nie jeden raz ze mną. W studiu Anna Wilk i Małgorzata Modrzycka. Obie zaangażowane bardzo, bardzo mocno w to, żeby Fredrę pokazywać na nowo, żeby go trochę odkłamywać, że taki, nie wiem, stary, że taki hrabia.
Że taki hrabia.
Ale taki hrabia.
No, bo to jest taki nasz polski hrabia.
Nie wiem, co tu wybrzmiewa w tym, ale to chyba na inną.
Nie, że to nie jest hrabia, tylko taki hrabia.
Nie angielski z, wiadomo, z tą flegmą angielską.
Tak. Lord. Tylko nasz swojski.
A sięgniecie po coś z angielską flegmą?
Z naszym charakterem to by było ciekawe.
Tak.
No to by było ciekawe, takie wyzwanie.
Ale Szekspir na przykład, wiele hałasu o nic, mi już chodził kiedyś po głowie.
No widzisz, to może woła.
No ale Szekspir z flegmą ma mało akurat wspólnego.
Fakt, to prawda.
<laughs>
<laughs> Szekspira upolszczymy troszkę.
Tak.
Może tak być, może tak być. To Małgosiu, ciebie dopytam, bo to twoje czytanie lektur, tak? Bo był taki moment, że się rozczytałaś, tak?
Mhm.
Że kliknęło. A co czytasz teraz? Nie wiem, w jakie obszary sięgasz? Powiedziałaś na samym początku, że spaczone macie nieco spojrzenie. Inny ogląd, tak? To znaczy, nie wiem, dostęp do innych nazwisk, czy na czym to spaczenie polega?
Tak. Też, no na studiach mamy dużo w ogóle i na sposobie czytania, bo na przykład teksty, które są właśnie napisane wierszem, jak się poprawnie nas nauczy, jak się ten wiersz powinno czytać, to nagle się okazuje, że tam wcale nie trzeba nie wiadomo jak kombinować, co autor miał na myśli, bo on bardzo jasno pokazuje, co miał na myśli właśnie przez sposób czytania.
Na sposobie czytania, czy... Mhm.
Ten taki trochę bardziej techniczny.
A wracając do pierwszego pytania i o tę angielską flegmę, to się <laughs> bardzo mocno uśmiechnęłam, bo aktualnie odświeżam sobie przygody Sherlocka Holmesa. <laughs> Także i bardzo brytyjsko.
Jesiennie.
<laughs> Ale ja w ogóle tak od liceum, myślę, bardzo weszłam w klasykę literatury i powiem szczerze, uwielbiam w wakacje sobie przeczytać taką lekką młodzieżową fantastykę, ale zdecydowanie większość teraz półek to jest taki cięższy kaliber.
Mhm. Ta klasyka, to wiesz, ta lista się nigdy nie kończy, bo coś, co dzisiaj klasyką nie jest, za 10 lat już będzie.
Dokładnie.
I nie nadążysz, i nie zdążysz ze wszystkim do śmierci.
Ale ile się da chociaż liznąć różnych autorów albo wrócić do nich po czasie, bo my też dojrzewamy, dorastamy i zupełnie inaczej czyta się niektóre teksty właśnie czasami jako lekturę, jak się tak przymusi nas do niektórych autorów, a inaczej jak już z pełną świadomością.
Bez tej szkolnej opresyjności, że trzeba, tak?
Dokładnie.
Tak, ja myślę, że Gosia troszeczkę prześmiewczo tutaj użyła tego słowa spaczone. Tu chodzi o to, bardzo jesteśmy spaczone na zasadzie, mamy czasem takie rozmowy, w których wychodzi nam, że trudno jest nam na przykład obejrzeć jakiś film, spektakl, czy właśnie przeczytać książkę, nie analizując od razu bohatera, nie wchodząc w psychologię postaci, nie zastanawiając się, jak go zagrać, jak go rozgryźć, jak ja, wchodząc w jego buty, w cudzysłowie, mogłabym rozwiązać daną sytuację.
Bardzo.
I wydaje mi się, że
Ja myślę, że to przyjdzie z wiekiem, że odpuścisz.
może, pewnie tak, ale lubię też to, żeby...
Tak, to jest taki czas, kiedy jesteście też w takim procesie, nie?
Mhm.
Nie wiem, radości z tego, że możecie i być aktorkami i też coś dawać, bo to jest o dawaniu.
Tak.
Bycie aktorem to nie jest o lusterku w domu, tylko o wychodzeniu na scenę.
Jak najbardziej, jak najbardziej.
Absolutnie, my bez widza nie istniejemy.
Tak. A też jak przygotowywaliśmy 2 lata temu nasz spektakl na podstawie Ballad i Romansów Adama Mickiewicza, to właśnie młodzież brała z nami udział w tym spektaklu jako występujące z nami na scenie aktorki. To było 10 dziewczyn z zespołu tanecznego i my z nimi też musieliśmy robić próby, w których nie tylko było ćwiczenie choreografii, ale właśnie takie intelektualne trochę wejście mocniej w ten tekst. Tak naprawdę wejście w postać było dużo ważniejsze chwilami niż to, jaki ruch one mają wykonać na tej scenie, mimo że słów z ich ust tam padło niewiele.
Mhm.
I dlatego to czytanie też było takie istotne.
A w swojej prywatnej znajomości między sobą, tak? Czy wymieniacie się książkami, tekstami? Słuchaj, czytałam coś rewelacyjnego, sięgnij po to.
Non-stop.
Non stop.
Ja mam taką kupkę, nie wiem, z 10 książek od Gosi pożyczonych i czytam w trakcie, jest cały czas wyrzuty sumienia, że jeszcze nie mam kiedy jej oddać.
Polecajek? A czekaj, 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 czekaj. Jak czytasz stosik?
Stosik czytam. Ja generalnie do niedawna, nie wiem, może jeszcze za 2 lata, tak, za 2 lata temu miałam coś takiego, że czytałam zawsze tylko jedną książkę.
Jakaś technika czytania stosików.
Od deski do deski muszę skończyć, choćby nie wiem co.
Mhm.
W tym momencie obecnie czytam bodajże 6 naraz. Dlatego stosik. Dwie z nich są polecajkami, ja tak naprawdę Gosia mi dała, bo ja poszłam pożyczyć od niej właśnie jedną książkę luźną na lato. Wyszłam z 6 wielkimi książkami, potem dopożyczyłam jeszcze jakieś dwie. I faktycznie, a teraz jeszcze mam taki pomysł, żeby przeczytać sobie Chłopów Reymonta zgodnie z porami roku, czyli jest jesień, więc czytam tom pierwszy. Przyjdzie zima, zabiorę się za drugi i tak zamierzam sobie rozłożyć go na cały rok. Dawkować przyjemność.
Mhm. Może to jest pomysł też dla kogoś, kto nas słucha teraz.
Polecam.
A ja polecam Śluby Panieńskie, czyli Magnetyzm Serca. 11 października w Akademickim Centrum Kultury, w klubie Politechnik po prostu. Wszyscy w Częstochowie wiedzą, co to za miejsce, gdzie ono jest. Tam rozśmieszać będziecie od godziny?
19.
19.
Od 19 to wieczór z przyjemnościami.
Tak.
No i obiecujecie, że to nie jest ostatnie granie w Częstochowie.
Na pewno nie, ale to zależy od naszych widzów, więc liczymy na was.
Bardzo. Tak, nie jest ostatnie, nawet przedostatnie, bo jeszcze także zapraszamy młodzież na poranny spektakl. O, w sumie nie tylko młodzież. Jeśli ktoś ma czas o 9:30, to także
Na wagary z pracy pójdzie.
na wagary z pracy albo na niewagary ze szkołą, z klasą. Już wiemy, że to będzie taki właśnie bardziej młodzieżowy spektakl. Aczkolwiek.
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 Anna Wilk i <laughs> Małgorzata Modrzycka, bardzo wam dziękuję za spotkanie.
Dziękujemy bardzo.
My również dziękujemy.